Witajcie. Dzisiaj będzie rozkład zaproponowany przez jedną z pań, a będzie on dotyczył dylematu wyboru. Którą osobę wybrać? Nie wiem, czy Rysia, czy Karola, a może Krysię, czy Marysię. Także tutaj macie do wyboru trzy grupy, licząc od góry z jaspisem grupa numer jeden, z kryształem górskim grupa numer dwa i z agatem grupa numer trzy. Także chwilę się zastanówcie i wybierzcie sobie grupę tą, która najbardziej Was przyciąga. A tymczasem co? Zaczynamy. Idziemy do grupy numer jeden. Mam nadzieję, że to wszystko będzie widać, chociaż mamy tutaj trochę ograniczone miejsce. No dobra. Chociaż może by się przydało to jeszcze przysunąć. No ale mam nadzieję, że wszystko jest ok. Słuchajcie. Po lewej stronie mamy osobę numer A. Jeżeli wybierzecie tą osobę, to na pewno na początku może być ona zablokowana na tą relację z wami, tak? Nie będą tutaj w grę wchodziły raczej sprawy uczuciowe, a sprawy po prostu materialne. Może to być osoba właśnie dość majętna, albo wy jesteście takimi osobami, no bo tutaj trzeba o tym pamiętać, że energie lubią się często odwracać. I albo może chodzić o to, że będzie się martwiła, że na przykład spotykacie się z nią tylko i wyłącznie dla właśnie pieniędzy, albo o to, że właśnie ona jest dla was za biedna. No na pewno tutaj w grę będzie wchodził właśnie któryś z tych scenariuszy. No i te obawy niestety będzie przed wami ukrywała, tak? Nie przyjdzie do was i nie powie tego wprost. Ale jeśli tylko przełamie się, a widzę, że to prędzej czy później zrobi, to będzie to naprawdę fajna relacja. To jest osoba, która o was zadba, tak? Będzie chciała spełnić wasze życzenia. Jednak tutaj jest taka drobna przestroga dla was, żebyście jej nie traktowali lekceważąco, tak? Ani nie wodzili za nos, bo wtedy może się poczuć po prostu urażona i drugiej szansy już nie będzie. Więc jeżeli tutaj od początku będziecie pewni, że chcecie, że nie chcecie, przepraszam, z nią niczego budować, to po prostu powiedzcie jej to na starcie. Jeżeli jednak się zdecydujecie zostać, to tutaj ym, Po, po prostu będziecie tworzyć naprawdę taką fajną relację. Ona się przełamie, tak? Przepracuje te wszystkie wątpliwości i wtedy z Wami szczerze porozmawia, tak? I postawi sprawy tak, jak y, rzeczywiście wyglądają, bez żadnych kłamstw, bez żadnych niedomówień. I naprawdę tutaj macie fajną szansę na stworzenie fajnej relacji, pełnej takiej ciepła, pełnej miłości i przede wszystkim relacji, która będzie oparta na zaufaniu, na szczerości, bez żadnych ukrytych złych intencji. Jeżeli wybierzecie osobę numer dwa, czy osobę numer, czy osobę B, to tutaj na pewno będziecie sobą zafascynowani. Ale z kolei ta relacja będzie wymagała wielu kompromisów. To będzie relacja, w której nie powinniście się oceniać nawzajem, a porozumiewać. Partner ten, z tego co widzę, nie jest łatwą osobą we współżyciu. Może się czasami wymądrzać, może się też i wywyższać, wszczynać jakieś kłótnie tak naprawdę o nic, no a po tej kłótni sam lub sama tak naprawdę nie będzie wiedziała, o co jej chodziło. Tutaj też, słuchajcie, może dochodzić do prób kontrolowania Was, włącznie z tym, co myślicie na dany temat. Więc powiedziałabym, że na pewno to będzie relacja pełna wzlotów, upadków, tak? W której trzeba będzie często, tak jak już mówiłam Wam wcześniej, szukać kompromisów. Tutaj też możecie rozstawać się i wracać do siebie. Ale tutaj bym zadała sobie na Waszym miejscu pytanie, czy warto. Bo może po prostu rozsądniej by było w pewnym momencie, gdy już na przykład poczujecie, tak, że Wam to nie odpowiada, jesteście z tym zmęczeni, rozstać się po prostu raz a porządnie. Tym bardziej, że tutaj w pewnym momencie, słuchajcie, mogą wyjść na jaw jakieś kłamstwa, tak? Może się okazać, że po prostu żyliście jakimiś złudzeniami, a sprawy tak naprawdę wyglądają zupełnie inaczej. I tutaj, szczerze mówiąc, nie ma w sumie takich kart mówiących o jakimś gorącym uczuciu, tak? A jedynie o relacji, która by była oparta na porozumieniu umysłowym. I żeby ta relacja właśnie miała rację bytu, potrzebne by tutaj było wzięcie odpowiedzialności za siebie i samodzielne podejmowanie decyzji. Choć przy, tak jak mówiłam wcześniej, zapędach partnera byłoby to po prostu no, trochę trudne. Co jeszcze mogę powiedzieć? Na pewno to, że jeżeli się zdecydujecie na tą relację, no to poznacie wszystkie, jak to się mówi, blaski i cienie miłości. Dobrze, teraz zobaczymy grupę numer dwa.
No i coż tutaj mamy? No tutaj, moi drodzy, wychodzi na to, że jeżeli wybierzecie pierwszą osobę, o której myślicie, to na pewno ona was, was będzie widziała jako kogoś, do kogo go czy ją po prostu ciągnie. Jako osobę bardzo atrakcyjną pod różnymi względami i osobę, która bez wątpienia ma powodzenie wśród innych. Na pewno osobę, której nie da się potraktować obojętnie. Jednak tutaj w tej relacji wszystko będzie odbywało się bardzo powoli. Czasami też będziecie mogli się zastanawiać nad tym, że tak naprawdę spotykacie się, no ale co dalej, tak? On na przykład się do mnie nie odzywa, nie odpowiada na moje telefony i tak dalej. A z czym to będzie związane? Ano przede wszystkim z tym, że ta osoba jest raczej takim lekkoduchem, tak? Ona lubi się bawić, ona lubi testować różne rzeczy, a na przykład w momencie, gdy trzeba będzie podjąć jakieś ryzyko właśnie związane z, dekla- z deklaracjami lub planowaniem jakiejś wspólnej przyszłości, może po prostu uciekać. Ta osoba też często działa spontanicznie, nie zastanawia się nad konsekwencjami, więc też wszystkie takie, słuchajcie, deklaracje pod wpływem jakiejś chwili należy po prostu traktować z przymrużeniem oka. W tym momencie też nie liczcie na jakiś trwały z nią związek, ponieważ jej podejście do spraw miłosnych, przynajmniej no w tym momencie, bym powiedziała, że jest wręcz infantylne. Owszem, możecie tutaj przeżyć razem jakieś romantyczne chwile, ale tutaj nie, mów, nie myślałabym właśnie o czymś trwałym i stabilnym, ponieważ on czy ona na chwilę obecną są nastawieni raczej na zdobywanie i nie cofną się przed niczym, aby właśnie osiągnąć swój cel. Tym bardziej, że tutaj trzeba jeszcze dodać, że są mistrzami flirtu, tak? I dzięki te, to, temu właśnie też między innymi przyciągają do siebie ludzi jak magnes. Jednak to taki typ osoby, gdzie właśnie często bywa tak, że jak już zdobędzie tak swój obiekt pożądania, to po prostu yy, no, jeżeli właśnie tutaj jeszcze by wchodziły tak jakieś rozmowy czy wyznania miłosne i rozmowy na temat przyszłości, to mogą się po prostu znudzić i odejść, bez słowa wytłumaczenia. Jeżeli z kolei myślicie o drugiej osobie, to tu na pewno ta osoba, w przeciwieństwie do tej pierwszej, tak, nie jest absolutnie zainteresowana jakimiś przelotnymi flirtami. Ona myśli o jakiejś stabilnej relacji, tak? Raczej tutaj szuka partnerki życiowej lub partnera niż kochanki czy kochanka. Na pewno ta osoba Wam się przygląda, obserwuje Was, choć w danym momencie może nie wykonywać żadnego kroku, tak? I może na tą chwilę nie wyjść nawet z żadną inicjatywą, ba, <coughs> przepraszam, a nawet przy spotkaniu czy rozmowie może Was traktować w taki sposób, jakby absolutnie nie była Wami zainteresowana. Ale z czego to wszystko wynika? Ano z tego, że była w jakiejś toksycznej relacji, która naprawdę dała jej w kość. I teraz po prostu dwa razy się zastanowi, zanim się zaangażuje w jakikolwiek związek. I na pewno, jeżeli, tu, jeżeli to zrobi, będzie chciała zachować w nim taką większą niezależność, bo nie wiem, może była w relacji, gdzie była ciągle kontrolowana, gdzie nie mogła, nie wiem, samodzielnie podejmować niektórych decyzji. No i co dalej? Jednak, gdy już będzie ta osoba pewna, tak, was, waszych uczuć w stosunku do niej i intencji, relacja ta będzie się układała bardzo dobrze. Będziecie miło spędzać czas we dwoje, też w gronie przyjaciół. Na pewno, jeżeli obydwoje będziecie wyrażali chęci i włożycie w tą relację trochę pracy, będzie się ona świetnie układać i będzie relacją stabilną. I ta osoba też zapewni Wam stabilność finansową, więc tutaj będziecie mogli w stu procentach korzystać z życia, realizować jakieś swoje pragnienia, tak, marzenia, właśnie nie obawiając się o tą stronę finansową. I zapraszam teraz grupę numer trzy. I tutaj myślę, że już musimy przesunąć te karty, bo tu za wiele nie widać. Jeszcze. No i dobrze. To co mamy, jeżeli chodzi o grupę numer trzy? Więc tutaj, jeżeli wybierzecie osobę pierwszą, To na pewno będzie z jednej strony chciała pójść naprzód i zacząć z Wami coś nowego. Jednak wydaje mi się tutaj, że ona do końca nie podomykała jeszcze jakichś zdarzeń z przeszłości. Ona zdaje oczywiście sobie z tego sprawę, że powinna oddzielić tą przeszłość grubą kreską, ale tak mi się wydaje, że nie do końca potrafi to zrobić. Wie również, że życie toczy się dalej, tak? I nie powinien lub nie powinna stać w miejscu. Ale właśnie dopóki nie uporządkuje tych spraw z przeszłości, no niestety, nie ruszy naprzód. Z tego też mogą wynikać takie mm, momenty jego lub jej izolacji, tak? No i tutaj powinniście właśnie dać tej osobie przestrzeń, bo tak naprawdę będzie mu ona y, potrzebna po to, żeby właśnie poukładać sobie niektóre sprawy. On właśnie lub ona na początku może być pełny, pełna wątpliwości. Osoba ta będzie rozważała wszystkie za i przeciw, porównując tutaj też czasami przy tym waszą relację z jakąś byłą, która właśnie nie była dla tej osoby, powiedzmy sobie szczerze, zbyt szczęśliwa. Dlatego właśnie mm, może tutaj brakować mu lub jej przekonania odnośnie wchodzenia z, w relację z wami. I tutaj też powinniście się zastanowić, czy macie na tyle cierpliwości, żeby po prostu to przetrwać. Jeżeli to przetrwacie, to macie szansę na stabilny związek. Zarówno właśnie w tym takim obszarze emocjonalnym i materialnym. Tylko pytanie, tak? Jak wiele czasu potraficie spędzić właśnie na oczekiwaniu, aż coś się zmieni? Ale tutaj jest jeszcze jedna wiadomość dla Was. Niezależnie od tego, jaką podejmiecie decyzję, czy podejmiecie decyzję, że nie czekamy, idziemy dalej, czy podejmiecie decyzję, że czekamy i zostajemy, to tak czy świat, właśnie wszechświat ma dla Was jakąś niespodziankę. No i teraz tutaj, jeżeli wybierzecie, to jeszcze może tak przesunę, osobę numer dwa, to tutaj tak. Przynajmniej słuchajcie, na początku wszystko będzie się układało wprost idealnie. Będziecie miło spędzać czas, czerpać właśnie z życia mm, całymi garściami, tak? Będziecie się wspólnie cieszyli właśnie z tego czasu, który spędzacie. No i to będzie Wam przynosiło naprawdę wiele radości. Będzie też się Wam wydawało, że właśnie partner czy partnerka ma w stosunku do Was dobre intencje. Ale tutaj się też przesadnie nie martwcie, bo macie ochronę z góry i cokolwiek się stanie, wszystko dla Was się dobrze ułoży.
Co dalej? No po pewnym czasie może się okazać, że wasz partner lub partnerka wcale nie jest taką miłą osobą, jak się wydawała na początku. Może w towarzystwie was krytykować, tak? Jeżeli wasze zachowanie jej się nie spodoba. Więc tutaj tak naprawdę wytrzymać z tą osobą, bym powiedziała, że mogą ludzie, którzy są bardzo pewni siebie i tacy, którzy nie mają sobie nic do zarzucenia. Tutaj też możecie dochodzić do tego, może dochodzić właśnie do tego, że w pewnych momentach ta osoba może być aż wręcz chłodna względem was. Może wam nie okazywać uczuć. No i też tutaj trzeba by było się przyzwyczaić do tego, że jest to osoba, która mówi to, co myśli i to niezależnie właśnie od sytuacji czy otoczenia, tak? Niezależnie od tego, czy wypada to powiedzieć, czy nie wypada. Ona powie i koniec. Um, tutaj też bym się um, radziła Wam zastanowić nad tym, czy rzeczywiście byście chcieli trwać w takiej relacji. Bo tutaj owszem, może dojść do stworzenia związku, może dojść nawet do zawarcia małżeństwa. Ale czy będziecie chcieli tkwić w relacji, gdzie właśnie druga strona będzie czuła, że zyskała nad wami przewagę, tak? Będzie świadoma waszego zaangażowania uczuciowego, no i niestety będzie mogła je po prostu wykorzystywać z premedytacją. Nawet do tego stopnia, że w pewnym momencie możecie wy sami, tak, odczuć, że ponieśliście jakąś klęskę. Ale oczywiście, słuchajcie, i tu zwracam się do wszystkich trzech grup. Są to czytania ogólne, które też nie do końca muszą ze wszystkimi rezonować. A poza tym pamiętajcie, że karty tak generalnie tylko podpowiadają możliwe właśnie rozwiązania, czy możliwy bieg zdarzeń po wybraniu jakiejś opcji, a na pewno, prawda, nie są wyrocznią. Także trzymajcie się ciepło i pozdrawiam wszystkich. Do usłyszenia.